Siemanko, z tej strony Karinoko, a to już jest trzynasty dzień Suprice Market. Witajcie pracownicy. Dzisiejszy dzień zaczniemy sobie klasycznie. Od sprawdzenia, jak tam wygląda na regałach. Aha, wygląda na to, że wygląda dobrze. Dobra. To szybciutko zaczy- Oj, zaczynamy. Zapraszam cię na kasę. Zobaczmy, co tu jeszcze tablica nam podpowiada. No tak, jeszcze mąki zapomniałem. Soku jest dużo. Mrożonek wystarczy. Herbata musi starczyć. O, jeszcze sushi. Małe, duże. Żegnajcie pieniążki. No ale przynajmniej będzie już spokój na jakiś czas. Jeszcze szybciutko się to rozstawi. I będzie trzeba pomału pomyśleć nad, nad ekspansją. A jaką ekspansją? A dokładnie taką ekspansją. Zapewne zakupimy sobie to miejsce. Kasy prawdopodobnie przeniesie się tutaj gdzieś na środeczek. Gdzie jedna kasa, to będzie druga kasa. Mniej więcej tutaj. Tylko pytanie... Hmm. Trzeba było jeszcze jakoś to ogarnąć wejście. Czy trochę takie to wąskie. Bo szczerze mówiąc widzi mi się taka wizja, żeby w tym miejscu była jedna kasa, w tym miejscu była druga kasa i oni sobie przechodzili środkiem. Jeszcze gdzieś jakiś maraz. No. Ewentualnie można jeszcze zrobić taki myk, żeby tu była sobie kasa i albo tu. Wtedy te regały przeniesie się w to miejsce i oni sobie będą wchodzili z tej strony i z tej strony, a wychodzili tą stroną tutaj i tą.
Tylko pytanie, czy będę miał na tyle funduszy, żeby to zrealizować. Dobrze, kupujemy pierwszą przestrzeń. Zobaczmy. Raz. O, druga już pięćset. I jak to wygląda? No. Poczekamy jeszcze na odblokowanie tej drugiej. Będziemy wdrażać przemeblowanie. Ale nie wiem, czy to już nie będzie w drugim odcinku. Bo biorąc pod uwagę, że będę musiał uzupełniać te towary, to znaczy kupować je, uzupełnić będzie je tutaj koleżanka, to nie wiem, czy mi starczy funduszy, żeby sobie tak szaleć z tym. Mało tego, musimy jeszcze iść w produkty podstawowe. Trójeczka, czwóreczka. A to znowu wymaga dwóch regałów. A to będzie wymagało też dwóch regałów. To chyba też będzie na regałach. Czyli tak. Potrzeba dwa, cztery, pięćset, tysiąc, czyli sam tysiąc na regały. Myślę, że produkty też chyba gdzieś koło tysiąca może się zamkną. Chociaż biorąc pod uwagę, ile kosztowało sushi i te sprawy, to... Ale przecież jajka nie będą kosztowały czterysta, więc może nie będzie tak źle. Dobrze, sprawdźmy, jak to tutaj się prezentuje. Dobrze, na razie towarów nie brakuje. Chociaż chyba można pomału pieprz i ketchup zamówić. Tak, ja sobie to zamówię. To chyba tu. Ketchup, pieprz. I już to rozłożę. Co jest?
No, od razu lepiej. Tutaj wszystko jeszcze jest. Chociaż może olej jeszcze zamówić. A, zamówmy sobie jeszcze olej. Na jakiś czas powinno tego wszystkiego wystarczyć. Teraz tylko trzeba pilnować mrożonek, bo one piekielnie szybko schodzą. Dajesz sobie radę. Daję sobie radę. Dobra, mrożonki. O, proszę. To w sumie nie zaszkodzi. Kurde, ryzykowne, ale postaram się jeszcze tego nie sprowadzać. Hmm. Ktoś tu szedł? No to nie idzie sobie tutaj. Że mi tam nie chodzili. Łatwiej jest mieć złodziei na oku w trochę takim kontrolowanym środowisku. No ale chyba raczej nie powinno być na razie nic. Dobrze, pilnujmy dalej.
Mam wrażenie, że tych śmieci jest coraz więcej. Znaczy, nie tyle, nie tyle co więcej, co częściej. Czyżby to oznaczało, że ilość klientów nam się zwiększa? W takim razie trzeba trochę skupić się na pilnowaniu regałów. Na razie jest to wielkie sushi. To nie, to. Wygląda na to, że dzisiaj będą chyba wszyscy grzeczni. Miło z ich strony. Czy jakoś ciemniej tak po tym ostatnim update'cie mi się wydaje. Działa to wszystko? Znowu śmieci.
No, trzeba ostrożnie, żeby w klienta nie trafić. Też nie wiem, co się stanie, jakbym w klienta trafił, ale wolę nie ryzykować. Dobra. A, myślę, że można sobie pozwolić na zakup jeszcze jednego segmentu. No, już lepiej, lepiej. Dobrze. Zróbmy jeszcze tylko oświetlenie. A, już się nauczyłem. Tutaj można dać światło też? Nie, nie można. No, ale jest tak ciemno. Dobra. Ojej, ojej, oj. Sushi nam się kończy. Dlaczego nie dokładasz? Może dlatego, że nie ma? Nie jest. Pomogę ci. Dobrze. No i koniec.
Chyba dzisiaj nie było złodzieja. Żadnego. Taką mam nadzieję. Ekran podsumowujący powie prawdę. Dobrze, koniec tutaj, przejdź tu. Jak to się jeszcze prezentuje? Szybkie uzupełnienie i koniec. Półtora tysiąca, no... Nie powiem, żeby to był jakiś imponujący wynik. Trochę rozczarowany jestem. Ale może jutro będzie lepiej. Ewentualnie faktycznie warto będzie zainwestować w tego perka, który zwiększa ilość klientów, tylko tutaj znowu byłoby trzeba wziąć konserwy. Dobra, zobaczy się jutro. Co to jest? Okej. No poważnie. Co wy za wymiany odwalacie? No. To wam dziękuję. Dziękuję również wam, widzowie, za dzisiaj i do zobaczenia jutro. Cześć!